Was na kanale Sikorki. Dzisiaj nie będę nic pokazywać, ale chciałam Was powiadomić, że mojej siostry na filmikach już od dziś nie będzie, ponieważ ma swój kanał i teraz to jest mój kanał i ja będę tutaj nagrywać. Napiszcie w komentarzach, jaką nazwę mogę dać, bo ja nie pamiętam, yy, znaczy nie wiem w ogóle, nie pamiętam albo jakiejś fajnej nazwy, nie, nie wiem, jaką wstawić, więc piszcie w komentarzach, jaką nazwę mogę wstawić. Ym, no i mój profil jest zmieniony. Ym, Poza tym jeszcze będę nowe filmiki, bardziej takie rozwinięte i inne, więc piszcie w komentarzach, jakie macie pomysły na filmiki. E, moje koleżanki e, mają też swoje kanały, więc e, podeślę Wam link na dole, żebyście mogli w niego kliknąć i, i je zasubskrybować, bo mają bardzo fajne filmy, podobne do moich. Będziemy nagrywać razem czasami. E, no. Więc wpadajcie na ich kanały, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę dla każdych filmików i dawajcie dzwoneczki, żeby być na bieżąco z każdymi filmami. No więc ja Was pozdrawiam, miłego wieczoru i dnia, to cokolwiek kiedy to oglądacie. No więc do zobaczenia. No, to pa!